Przysięgam, że to jedna z najzabawniejszych partii w mojej karierze. Tutaj poszła obrona sycylijska, no ale wyszły takie angielskie, powiedziałbym, struktury. No i tutaj arcymistrz grający białymi zdecydował się wpakować od razu tego skoczka na D5. Powiem wam, że ma to jakiś sens, natomiast osobiście nie jestem fanem takiego podejścia, no bo najczęściej no to po prostu na tym punkcie D5 się wszystko wymienia, ale rzeczywiście często jest tak, że arcymistrz jest specjalistą od jednego jakiegoś otwarcia, no więc na to trzeba uważać, no bo rzeczywiście ci arcymistrzowie grają często jakieś mierne otwarcia, no ale wiecie, 30 lat doświadczenia i nawet w miernym otwarciu łatwo się wywrócić, jeżeli ktoś super fest ogarnia. I ja tutaj zagrałem takie szybkie wieża B8. Wydaje mi się to bardzo takie, wiecie, sprytne podejście, ponieważ często ta przekątna się otwiera. Dlaczego? Ponieważ czarny, czyli ja, chcę tutaj atakować przez F5. Zazwyczaj białemu się nie opłaca to bicie na F5, bo następuje odbicie pionem i ja wtedy dominuję w centrum, ale no wiecie, zawsze są tutaj jakieś taktyczne możliwości, zawsze też są jakieś taktyczne możliwości wjazdów na C7 z widłami, więc ogólnie wieża B8 jest bardzo elastyczne, no i często chcę właśnie grać przez B5. Przeciwnik tutaj zrobił roszadę, ja też zrobiłem roszadę, no i on zagrał tak nie najlepiej, no ale typowo, czyli F4. I teraz powiem wam, że ma to ustawienie pewien sens. To znaczy, jeżeli wbijecie to sobie na Stockfisha, to Stockfish wam powie, że nie, to nie ma sensu. Natomiast sens jest taki, że możesz grać to samo przeciwko każdemu ustawieniu czarnego. No i dobrze wiecie, że obrona sycylijska jest ekstremalnie złożona, co za tym idzie ekstremalnie ciekawa. No tych wariantów jest naprawdę od groma, no ale nie każdemu się chce po prostu uczyć tych wszystkich różnych wariancików, różnych, wiecie, szczególików i tak dalej, więc wielu zawodników po prostu stara się to ominąć, mając jeden jakiś schemacik na obronę sycylijską. No i teraz po ruchu F4 ja zdecydowałem się tutaj sieknąć na D5. No i tutaj według komputerka najlepsze jest wybicie na F4, w co ja osobiście nie wierzę, powiem wam szczerze. To znaczy, okej, dostrzegam tutaj Dostrzegam tutaj plusik związany z otwarciem tej przekątnej, no jednak co by nie było, goniec z G7 zaczyna hasać. No ale tutaj jednak F5 wisi w powietrzu, E5 czasami wisi w powietrzu, no te piony jednak dużo tutaj pól centralnie kontrolują, więc z praktycznego punktu widzenia ja nie jestem fanem tego wybicia. Natomiast ja zdecydowałem się po prostu na skoczek E7, czyli mój plan jest tutaj łopatologicznie prosty. Przeciwnik ma zarąbistego skoczka, no to trzeba się tego zarąbistego skoczka pozbyć po prostu, no i mamy problemik z głowy. Przeciwnik powinien tutaj właściwie wybić, no ale on zagrał skoczek E3 i tutaj powinienem sieknąć na F4 i później walnąć F5. Ja walnąłem F5 od razu. No i to nie jest tutaj najlepszym podejściem, ale okej, pozycja cały czas jest w granicach równowagi, więc wszystko jest okej. Przeciwnik tutaj zbił na E5, no <laughs> powinienem odbić pionem, ja zdecydowałem się odbić gońcem. Oczywiście jest to blitz, partia z wtorku dla utytułowanych, no więc wiadomo, nie ma tego czasu zbytnio na rozmyślanie, jedna sekunda dodawana za każdy ruch, przeciwnik skoczek C4, to ja sobie wrzuciłem szaszka i walnąłem w ogóle B5. I tutaj pozycja już mi się bardzo, bardzo podoba. No i teraz zobaczcie, jakie 300 IQ w debiucie z mojej strony nastąpiło. Patrzcie. Mówiłem wam, że będą problemy z tą wieżą. Mówiłem. Jeżeli ta wieża zostanie na A8, to prędzej czy później ten goniec z G2 będzie na nią zerkał. W związku z tym wieża B8 naprawdę bardzo przydatne zagranie. Przeciwnik wtrącił atak na mojego gońca, więc się wycofałem, on też się wycofał, teraz wybiłem na E4 i mój plan jest taki, że po odbiciu gońcem walę D5, totalna dominacja centralna, no i przeciwnik ma przewalone. Natomiast przeciwnik wtrącił tutaj wybicie, ja hetmanem odbiłem i teraz zbił na E4, co pozwoliło mi zagrać po prostu goniec B7. I to jeszcze bardziej mi się podoba, no bo oczywiście wymieniając białopolowe gońce, osłabiam króla przeciwnika. Przeciwnik wybił, dodatkowo po siódmej linii wieża może wkroczyć do akcji, goniec D2, ja oczywiście aktywizacja, przeciwnik hetman G4. No i tutaj powinienem walczyć o linię F, natomiast ja osobiście uznałem, że linia E będzie tutaj ważniejsza, ponieważ moje rozumowanie było takie, że nie chcę wpuścić tego hetmana na E6, ponieważ uznałem, że ten hetman na E6, hetman przeciwnika, będzie mi tutaj utrudniał życie, bo pion D6, wiecie, podwisa, mój król w tarapatach, więc są tutaj spore niedogodności, no i to mi po prostu nie pasuje. Przeciwnik wieża F1, no to ja hetman E8, czyli realizuję mój plan, więc przeciwnik obronił skoczka, no to ja się zaktywizowałem, on wjechał na D5, no to musiałem odejść, no i tutaj oponent postanowił przyjąć ofiarę piona D6. No nie powiem, żebym jakoś turbo, hiper, ultra dokładnie to podoliczał, ale uznałem, że rekompensata za piona będzie zdecydowanie wystarczająca, ponieważ te słabe białe pola sprawiają, że przy hetmanach na desce no przeciwnik zawsze musi uważać, tak? Zawsze jakiś tam hetman A8, jakieś szachy tutaj wiszą w powietrzu. No i wrzuciłem sobie wieża D7, on zbił kolejnego piona, no to ja zbiłem na D3 wieżą, wisi mu goniec, goniec ewakuacja. No i teraz właśnie wkraczam na A8 z szachem. No i tutaj zrobiło się dosyć nerwowo. Przeciwnik wycofał się na G2, no bo oczywiście mam piona w plecy, mało czasu już na zegarze, mam jeszcze 30 sekund w plecy, więc oczywiście jest to problem. Ci, co oglądają moje streamy, no to wiedzą, że lubię sobie pogadać w trakcie partii, więc <laughs> później pod koniec partii zawsze jadę na kroplówce i tego czasu mi brakuje. No i ja tutaj uznałem, że będę po prostu niesamowicie sprytny, jeżeli zagram wieża F3. Co ciekawe, nie było to najlepsze podejście, ale faktycznie zadziałało. Ponieważ ja uznałem, że jak przeciwnik da szacha, no to się zasłonię gońcem, no i w sumie mój król jest bezpieczny, na grożę matem, grożę wjazdem na D1, no ten goniec podwisa. No i przeciwnik się tutaj wycykał, wrzucił H4. Jest tutaj mała pułapka, ja zagrałem szach, król jeżeli by odszedł, no to teraz już jest koniec pieśni. No bo następuje szach tutaj, no i oczywiście wisi mi ten skoczek, muszę uważać też na ósmą linię, no ale walę H5. No i tutaj po prostu nie ma obrony, a mój król się elegancko schowa, więc takie ciche posunięcie, no ale domykam siatkę matową wokół białego króla. No więc przeciwnik prawidłowo się tutaj zasłonił. No i co ciekawe, powinienem tutaj pójść na końcówkę. Natomiast ja uznałem, że z hetmanami na desce będzie jeszcze lepiej. Przeciwnik zbił na A7.
No, szach na pierwszej linii nic mi nie daje, więc zagrałem H5. I tutaj owszem, mam dwa piony w plecy, ale naprawdę ten król białego jest słaby. Naprawdę są tam bardzo realne problemy. No i tutaj gość popełnił kolosalny błąd, zagrał hetman G1, no i od tego momentu, drodzy widzowie, musicie zapiąć pasy, bo takie przysiady termometru, co tutaj <laughs> będą, no to po prostu padniecie. Naprawdę z przygodami partia. No i przed nami jeszcze 50 ruchów. Ja zagrałem skoczek F3, to jest faktycznie najlepsze i tutaj już się ucieszyłem, że wygrywam, nie? No bo przeciwnik nie ma gdzie odejść tutaj hetmanem, no więc jak gdzieś ucieknie, no to wjeżdżam na D1 i koniec. No ale skubany znalazł tutaj skoczek F4. No i ja pod presją czasu nie zareagowałem prawidłowo. Powinienem odejść tutaj, bo wtedy zerkam na gońca, zerkam na mata, no i atakuję jego hetmana. No i on po prostu nie jest w stanie tego wszystkiego obronić i przegrywa. Natomiast ja oczywiście, widząc ile czasu mam na zegarze, no to stwierdziłem, a 300 IQ, hetman E4 i zerkam na króla. No ale to nie było najlepsze, bo okazuje się, że nie mam żadnego złośliwego odskoku skoczkiem, więc zagrałem hetman B1 i teraz, co ciekawe, przeciwnik po takim ruchu wygrywa, bo mój hetman jest zamknięty, tu mi wisi, no ogólnie mam całą masę problemów. No ale on też nie zagrał prawidłowo i tutaj patrzcie, 2 sekundy na zegarze, no ale zagrałem król H7. Przeciwnik zbił na G6 w ogóle. Nie wiem, czy tutaj nie spanikował po prostu. Być może się wystraszył tych problemów na królu, no i stąd zdecydował pójść na taką końcówkę, gdzie ma 3 pionki za skoczka, więc materialnie naprawdę sporo. No i ja tutaj przeszedłem tym skoczkiem do ataku, zaktywizowałem oczywiście króla, no i tutaj cisnę delikwenta, wjechałem na D3, goniec D2, goniec E5, naprawdę gram tutaj bardzo precyzyjnie. A4, no to wybiłem, walnąłem na G3. Oczywiście umiem matować gońcem i skoczkiem, to jest bardzo istotny aspekt w tej pozycji. No ale faktycznie zrobiło się tutaj nerwowo, no bo wiecie, mam świadomość, że wygrana jest, no ale te parę sekund na zegarze, no i łatwo przeoczyć i tam pionek ucieknie i będą problemy. No więc od razu tego piona osaczyłem, no i powiem wam, aż w szoku jestem, jak dobrze rozegrałem tę końcówkę. Naprawdę tutaj na kroplóweczce jadę najlepszymi ruchami, elegancko aktywizacja, fajnie tutaj piona capnąłem. No i teraz kwestia, żeby nie wymienić skoczka za gońca, bo pole H1 jest białe, więc jeżeli to wszystko zniknie, no to jest remis.
No ale wiadomo, mogę tego pionka zgarnąć gońcem, więc luzik. No i do tego faktycznie doszło. Tutaj zdobyłem, piona z linii H sobie uruchomiłem. No i wiecie, mam świadomość, że to jest wygrana. No ale też mam świadomość, że parę sekund na zegarze, więc na chwilę się zawaham. No i tutaj przegram jeszcze na czas. No więc szukałem po prostu, latałem tymi figurami, szukając jakiegoś sposobu, żeby albo doprowadzić tego piona do przemiany, no albo wymuszenia, żeby przeciwnik oddał gońca za tego piona. No bo wiem, że gońcem i skoczkiem potrafię zamatować. No i tutaj skoczek G5. No podciągnąłem skoczka, logiczne. Przeciwnik ciągle chodzi tym gońcem. No i goniec F2. Próbuje wymienić, no ale on nie wymienia. No i tutaj zrobiło się naprawdę nerwowo. Prawidłowy przerzut był taki. Aktywizacja króla i jak przeciwnik czeka, to teraz gram H2. I to muszę przyznać, że mi umknęło, ponieważ okazuje się, że jak on dalej no, gońcem stoi, no zbić oczywiście nie mogę, bo padł, no ale wejść na F2 też nie mogę, bo padł. No ale teraz gram na przykład gońcem tutaj, no i jeżeli przeciwnik cały czas tutaj stoi, no to ja jestem w stanie go wytempować, co ciekawe. Czyli teraz zagram sobie na przykład goniec E5, no i jeżeli on zagra goniec G1, no to zbiję, nie? Gońcem i skoczkiem zamatuję. A jeżeli stoi dalej, to ja mogę zagrać król G3. Jeżeli on stoi tutaj dalej, no to zagram król H3. I teraz już jest mat. I teraz już jest mat. No bo tego przerzutu mi zabrakło. Ja widziałem, że mogę tego piona aż do H2 dopchać, tylko nie widziałem, jak dam mata. No bo jeżeli w tej pozycji dam szacha, no to po prostu tracę tego pionka. No nie wpadłem na to, że wymuszam, że ten goniec ciągle musi pilnować pola F2, no i wtedy na chillku sobie przechodzę. To mi nie przyszło do głowy. No, na sekundach zdarzają się takie sytuacje, że trzeba zagrać bardzo precyzyjnie. No i jak ci ten pomysł nie wpadnie do głowy, no to trudno. No i tutaj wiecie, manewruję, manewruję, szukam swoich możliwości. Tak jak powiedziałem, no nie wpadłem na tamten pomysł, więc trochę się tutaj telepię, no ale wreszcie H2 zagrałem, tutaj jego króla przegoniłem, no ale teraz pajacerkę odwaliłem, bo zagrałem król H3. No i właśnie miałem taki plan, żeby tutaj zamatować przeciwnika na polu G3, tylko problem jest taki, że jest teraz goniec C7.
No i jak zbiję, no to pat, a jeżeli odejdę gońcem, no to on bije, no i wtedy już wygranej niestety nie ma. Natomiast co zabawne, przeciwnik zagrał goniec F2 i ja zagrałem skoczek F3. I przeciwnik przegrał na czas. No cóż, pozostaje mi powiedzieć, że Stockfish płakał, jak analizował tę końcówkę.